Z punktu widzenia mieszkańca, szczególnie centrum Łomży, z punktu widzenia pasażera, zmiana będzie diametralna. To będzie zwrot o sto osiemdziesiąt stopni, bo w tej chwili, tak jak wszyscy mieszkańcy widzą, jesteśmy na terenie dość mocno zdewastowanym, dość mocno zużytym, również niewykorzystywanym w całości. To są stare tory, stare podkłady, stara linia kolejowa, która jedynie bardzo niewielki ruch pociągów towarowych obsługiwała do tej pory. Natomiast, żeby dowiedzieć się, jak będzie to wyglądało, wystarczy wybrać się na chociażby linię między Warszawą a Białymstokiem.
Mhm. Czyli to będzie takiej klasy?
To jest ten standard, to są tego typu rozwiązania, które teraz stosujemy wszędzie, czyli z punktu widzenia mieszkańca, pasażera. Wyższy peron, peron dostępny, szeroki, z podjazdem, tak żeby każdy na wózku, z rowerem, każda osoba ograniczonej mobilności mogła się na niego dostać. Łatwy dostęp do pociągów, łatwiejsze wsiadanie z wyższego peronu, to są proste udogodnienia, które naprawdę usprawniają codzienne dojazdy. To wszystko oświetlone oświetleniem L E D, czyli zamiast takiej czarnej dziury w centrum Łomży, tak to nazwijmy, bo ten koniec dawnej stacji w tej chwili, no to jest, to jest miejsce, gdzie drzewa po prostu zaczynają wyrastać.
No to, to, to.
Będziecie Państwo mieli tutaj w Łomży dwa nowoczesne, dostępne perony.
No właśnie, to będą dwa perony. W którym miejscu? To będzie na wysokości centrum przesiadkowego?
To będzie na wysokości centrum przesiadkowego dworca P K S, czyli po sąsiedzku. Te, tutaj akurat te tory tak już kiedyś zostały wyznaczone, natomiast no, wpiszemy się w tę ideę łatwych przesiadek, mobilnego transportu. Będzie można przyjechać do Łomży pociągiem, przesiąść się na transport autobusowy, podobnie jak to ma miejsce chociażby w Białymstoku, gdzie też inwestycje miejskie, kolejowe są ze sobą funkcjonalnie powiązane, więc to też będzie dodatkowe udogodnienie. Chodzi o wygląd tej sieci kolejowej, tej linii kolejowej do Śniadowa, te siedemnaście kilometrów, które w tej chwili no, jest skrawkiem, resztką sieci, resztką linii. Odzyskają mieszkańcy perony nie tylko w Łomży, ale też na szlaku do Śniadowa. Pociągi będą przed Śniadowem skręcać na nowy przystanek Śniadowo-Łącznica, ponieważ to bardzo ułatwi podróże w kierunku Białegostoku, więc powstanie nowy odcinek torów. W zasadzie odbudujemy dawną łącznicę, która kiedyś tam w tym miejscu była. Przy niej powstanie zupełnie nowy przystanek kolejowy, też w nowoczesnym standardzie. Jeśli chodzi o przejazdy kolejowo-drogowe, one wszystkie zyskają urządzenia przejazdowe elektroniczne, to znaczy będą to przejazdy zabezpieczone w większości czerwonym światłem, czyli dodatkowy poziom bezpieczeństwa. Natomiast te, które mają rogatki, te z rogatkami pozostaną, będzie tylko wymiana tych rogatek na nowocześniejsze, więc tutaj mamy też kwestię zwiększenia bezpieczeństwa na styku dróg z torami, szczególnie że po tej linii czterdziestej dziewiątej, czyli z Łomży do Śniadowa, będzie można jechać z prędkością maksymalną do stu dwudziestu kilometrów na godzinę.
Rozumiem, że ilość przejazdów tych kolejowych na, na polach się nie zmieni. Ona będzie...
Ona nie powinna się zmienić istotnie. Myśmy te rzeczy ustalali z samorządami. Część przejazdów może ewentualnie zostać wyłączona, natomiast nie zapowiada się tu na żadną rewolucję.
To, co będzie istotne z punktu widzenia Łomżynian i podróży, to to, że zamierzamy pierwsze pociągi pasażerskie puścić do Łomży już w przeciągu roku od dzisiaj. W przeciągu roku od dzisiejszego podpisania umowy to będzie jeszcze trwająca inwestycja i tutaj uczulam, że to jeszcze nie będzie wszystko tak pięknie na gotowo przez rok, bo, bo, bo aż tak szybko tego się nie da zrobić, natomiast da się zrobić na tyle, żeby pociąg już mógł wjechać, więc można powiedzieć, że Łomżynianie z okien jadącego pociągu będą sobie oglądać te prace, które będziemy prowadzić na linii do Śniadowa i dalej na niektórych punktach linii do Łap.
Nieprawdopodobne.